Kolejna osoba została okradziona przez internet. Tym razem trzydziestodziewięcioletnia mieszkanka powiatu kościerskiego padła ofiarą oszustów internetowych.
Wczoraj do Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie zgłosiła się trzydziestodziewięcioletnia mieszkanka powiatu kościerskiego i powiadomiła o tym, powiadomiła o oszustwie, które miało polegać na tym, że zgłaszająca wystawiła na jednym z portali do sprzedaży albę i garnitur do pierwszej komunii. Po chwili otrzymała link podaniem konta oraz wszystkich danych do konta. Kobieta niestety to uczyniła, straciła ponad pięć tysięcy złotych.
Policja prowadzi w tej sprawie postępowanie i po raz kolejny apeluje, by podczas transakcji internetowych dokładnie sprawdzać przesyłane wiadomości. Należy też zachować szczególną ostrożność przy podawaniu w sieci szczegółowych danych związanych z kontem bankowym.